I witajcie, słuchajcie, dzisiaj będzie inaczej, będę się ruszać, gestykulować, bo pomyślałam sobie, że upieczemy dwie pieczenie przy jednym ogniu, albo nawet trzy. A ja Wam dzisiaj opowiem o klątwach, których nie wolno ruszać. I przy okazji, jak będę opowiadać, pokażę Wam, jak sobie robić w domu cokolwiek chcecie, czy coś czytacie, czy czymś się zajmujecie, może musicie podliczyć jakieś rachunki albo, albo przychody, wiadomo, trzeba rozliczenia zrobić, rok się skończył. Jest taka pozycja, właśnie taka, która bardzo fajnie działa na różne, nie tylko mięśnie, rozciąganie. Jeśli ktoś na przykład nie może utrzymać dolnego odcinka kręgosłupa prosto, to można podłożyć poduszeczkę, żeby było wygodniej. A jak ktoś może, to po prostu usiąść sobie, położyć sobie te swoje rzeczy, które tam, czy nawet jak coś oglądacie. Jest to taka pozycja, której nie trzeba dużo robić, nie trzeba się na siłę rozciągać, nie trzeba ćwiczyć. Wystarczy tylko usiąść prościutko, rozłożyć wygodnie pozycję nóg, nie za, nie za szeroko, tak żeby było wygodnie. Nawet można sobie pochodzić na kościach ogonowych z boku na bok i zobaczyć, czy jesteście w miarę, w miarę Wam jest przyjemnie. Mam nadzieję, że jest przyjemnie, bo to jest nowa <laughs> filozofia przyjemności według Joanny. A tą filozofię zaczęłam stosować, kiedy się wypaliłam zawodowo i kiedy w ogóle już nie chciało mi się ruszać, już miałam dosyć, ale to będzie na inny raz, bo teraz nie o tym. I stwierdziłam, że ruch ma być przyjemny przede wszystkim. Ale oczywiście jest cała technika i jeśli tej techniki nie ma, no to wszystko się wydaje bardziej e, cięższe. Więc e, tak jak widać, moje kolana są skierowane do środka, są luźno. Jeśli bardzo chcecie, co jakiś czas możecie je sobie otwierać na zewnątrz, e, hacząc sobie o podłogę, tak jak będę Wam teraz opowiadała. I takie pierwsze podstawowe rozciąganie to będzie, kiedy coś robicie i tylko wydajecie sobie taką komendę, że troszeczkę pochylacie się do przodu, trzymając jednocześnie dolny odcinek kręgosłupa prosto. I tak, jak ja będę mówiła, <laughs> coraz niżej będziemy sobie schodzić do dołu, aż dotrzemy do tam, gdzie nam nasze ciało pozwoli. Nic na siłę i nie robić tego, bardzo Was proszę, nie róbcie tego. Nic na siłę, nie wolno, żeby bolało, żeby były jakiekolwiek właśnie takie, jak za bardzo czasem przesadzicie, to będzie, to po prostu te ścięgna potem będą Was bolały, ale dzisiaj się tym zajmiemy. Więc tak, wygodna pozycja, nie musicie tego teraz robić, możecie to zrobić po odsłuchaniu filmiku i też poobserwować, jak ja to robię. Pokażę Wam to jeszcze z tej strony.
Żeby było widać ten odcinek kręgosłupa, żeby on tutaj był prosty. I teraz bardzo ważna rzecz. Jak ja do Was mówię, to ja się zwracam do Was i blokuję sobie, tego nie róbcie, blokuję sobie ten odcinek kręgosłupa, ten, ten kark. W związku z tym, jeśli tak, jeśli tak chodzicie i tak idziecie do przodu, to nie dość, że tutaj szczęka się blokuje, prawda, inaczej mówię od razu, to jeszcze są tutaj spięcia w karku, więc jeśli będziecie coś robić, to głowa w dół, żeby tu było też jedna linia. Mam nadzieję, słuchajcie, że mnie słychać, bo dzisiaj mikrofon będzie musiał się dostosować do mojego głosu, po prostu. Więc w ten sposób pochylacie się i coś tam sobie na przykład robicie, aż ewentualnie dojdziecie niżej i nic na siłę, czyli tam mija sobie minuta, dwie, a wy sobie tak spokojniutko, spokojniutko idziecie w dół. No więc tak, miałam sen, w którym zostało mi pokazane, i to już nie pierwszy raz zresztą, że są takie klątwy, których nie wolno ruszać, ponieważ one działają na zasadzie artefaktów, że jedna taka emocja czy taki, taka energia jest zapisana w jakimś przedmiocie i to w tym śnie były kartki. I każdy wypełniał te kartki i wszyscy, wszyscy co wypełniły, wypełnili trzy kartki papieru mówiące o chorobach. To było tak do, właśnie do lekarza, taka ankieta, wyglądało to mniej więcej tak. To w ciągu kilku miesięcy w tym śnie właśnie schodzili na różne choroby śmiertelne typu rak i tak dalej. Więc ja w tym śnie myślałam, że kurczę, no to porwę te kartki papieru, albo je podrę, albo je spalę i nie będzie problemu. I jak to w snach bywa, <laughs> jest taki głos zawsze, czy to jest przewodnik, czy, czy cokolwiek słyszycie, który przypomniał mi, że był taki film, który akurat oglądałam, The Conjuring, czyli Obecność. I to jest amerykański film, też polecam, to jest horror w sumie, ale bardzo dobrze zrobiony, gdzie taka para, to jest na faktach autentycznych w ogóle. Była sobie taka para, oni już nie żyją, w Connecticut i oni mieli nawet muzeum okultystyczne. I chodzili właśnie na wezwania po różnych domach i odkrywali właśnie, że tam była taka lalka Annabelle, w której to zło tam się zebrało i potem oni te artefakty zbierali w gablocie w swoim muzeum. I dlaczego oni ich nie palili? Właśnie dlatego, że paląc taką, taki przedmiot, w którym jest zaklęta jakaś energia, czy na przykład te maski afrykańskie, o których się tak mówi, Ta energia zostanie uwolniona i wtedy ona będzie chciała, będzie szukała sobie domku, będzie szukała sobie właśnie podczepienia, wejścia, bycia przy kimś, żeby móc współistnieć, żeby być właśnie obecna. Więc dla bezpieczeństwa w tym śnie pokazano mi, że mam te wszystkie te kartki zamknąć w sejfie. Zamknęłam je w sejfie. I jeszcze miałam dodatkowo taki, taki moment, taką wskazówkę, że są takie kamienie, które chronią nas. I w tym śnie akurat pokazał mi się Larimar, to jest niebieski kamień z Dominikany. I tutaj więcej w tej materii zaproszę Krysię, ona opowie tam, co tam się, co tam się działo i co, co właśnie z Chin jakieś tam wykopy są teraz i ten kamień jest zabierany, więc ona opowie o tym, ale jeśli mieliście podobne sny, <laughs> napiszcie o tym, bo znowu być może, że to są następne nasze puzzle do pozbierania. Jak jest naprawdę, badamy, sprawdzamy. Właśnie, nic nie jest na pewno. Na pewno to wiadomo. Czyli tak, są po prostu takie energie, które są za, zaklęte jakby w przedmiot i ich nie wolno ruszać, nie oddawajcie ich jako prezenty, nie zostawiajcie tego na śmietniku jako prezent dla kogoś, bo może się, bo może po prostu komuś zaszkodzić. Jeśli odkryliście, że jakiś przedmiot wam szkodzi, no to najlepiej można jeszcze ewentualnie gdzieś głęboko w ziemi zakopać i też napisać jakieś ostrzeżenie. Pamiętacie, robiłam taki filmik o klątwach egipskich jako jedne z najsilniejszych i właśnie tam też są ostrzeżenia, że kto otworzy, odejdzie sobie z tego świata. I było mnóstwo takich naukowców, archeologów, którym właśnie coś takiego się przytrafiło. Jak sobie tak siedzicie właśnie, to od czasu do czasu poruszajcie nogami, żeby się rozluźniły właśnie ścięgna, żeby nie zastać się w jednej pozycji. Też można e, e, otwierać nogę i rozciągnąć e, też do boku, unieść piętę, napiąć mięśnie i unieść piętę do góry i zfleksować stopy. I co jakiś czas wracacie sobie do pozycji, która już po pewnym czasie jest przyjemniejsza. E, jeszcze przy każdym rozciąganiu, jeśli macie taką ochotę, poczujecie się zainspirowani, no właśnie już w pewnym momencie, jak dojdziecie do samego dołu, no to głowa w dół, na czole, mam nadzieję, że mnie słychać, oparte, po prostu opieracie czoło o ziemię, o dywan wasz w domku.
Rączki do boku i po prostu sobie leżycie przyjemnie przez jakieś kilka sekund, minutę, ile tam każdy potrzebuje i wolniutko potem wracamy do pozycji. Przy wszelkich rozciąganiach, cokolwiek wybierzecie, cokolwiek Wam tam podpasuje, do boku, pamiętajcie zawsze, żeby najpierw wyciągać ciało do góry, żeby nie od razu do, do, na boki, nie rozciągać się. Oczywiście można rozluźniać się w ten sposób, ale najpierw, żeby wyciągnąć się bardziej do góry, czyli zawsze przez tą górę, że czubek głowy idzie do boku, e, diagonalnie, ramiona do dołu i bardziej koncentrujmy się na przestrzeni, na poczuciu przestrzeni e, w naszym ciele, czyli że właśnie e, biodro idzie do ziemi, ręka do góry, nawet że e, różne punkty naszego ciała rozciągają się coraz bardziej. Ktoś nas ciągnie za głowę tam, ktoś rozciąga naszą rękę do góry, ktoś wciąga wręcz biodro do ziemi, do ziemi. I tym bardziej możemy się rozciągnąć. I tylko myśląc o tym tak naprawdę e, będziemy czuli e, już rozciągnięcie w ciele i przestrzeń w ciele. To jest ta świadomość ciała. Zanim tam pójdziecie do boku, czy ktoś bardzo będzie chciał nosem do, e, dotknąć do kolana, to po prostu najpierw ma być to przyjemne, rozciągnąć, rozciągnąć, rozciągnąć i dopiero e, zawsze jak robicie jedną stronę, dobrze jest zrobić to samo na drugą stronę, bo inaczej po prostu e, nie ma tej synchronizacji, e, symetrii w ciele. I to samo, słuchajcie, na drugą stronę, czyli takie prościutkie rozciąganie. Jak ktoś nie może, to też chodzi o to, żeby bardziej wyciągać się najpierw do góry, do dołu, na stronę, e, rękę, żeby poczuć, nawet niektórzy poczują takie mrowienie w ciele. Nie trzeba do, do, do końca, nie trzeba do końca docierać e, uchem do kolana, to jest zupełnie niepotrzebne. Chodzi o to, żeby najpierw poczuć własne ciało. Mhm. I wtedy dopiero, ja sobie też tutaj właśnie rozciągam się przy okazji, i wtedy dopiero możecie troszeczkę e, poszerzyć tą e, pozycję. Pewne rzeczy też e, bardzo polecam technikę Aleksandra. Ja się uczyłam od pani Magdaleny Kędzior z Polski i myślę, że ona jeszcze przyjmuje. Jeśli akurat gdzieś tam ten filmik dotrze do niej, to serdecznie pozdrawiam. I jak ma ochotę, to oczywiście nam przedstawi całą technikę Aleksandra, bo jest to technika, gdzie wydaje się, że niewiele trzeba robić, a ciało zaczyna inaczej funkcjonować. Zaczynamy też inaczej myśleć przez samo to, że koncentrujemy się na odcinkach, na oddechu, odcinkach w ciele, że na przykład tylko myślimy o tym, że ramię idzie w jedną stronę, biodro idzie w drugą stronę, że Ona to nam, ona to, słuchajcie, naprawdę dobrze wytłumaczy, że głowa jest jak balonik, wyciąga się do góry i chce odlecieć, że ciało, że biodra są cięższe i, że tak powiem, wpadają w podłogę, że kręgosłup się sam wydłuża. Samo to, że o czymś myślimy, pomaga nam, pomaga naszemu ciału zrelaksować się i ukierunkować na pewne czy działanie, czy, czy właśnie też ten relaks, takie rozluźnienie. Jeszcze było pytanie o Było pytanie o wzdęcia, pozycję na wzdęcia i pozycję właśnie jak coś, ktoś na niestrawność, ktoś coś y, y, źle zje. I teraz pamiętajcie, że to nie jest, ja nie daję żadnych porad medycznych, nie jestem instruktorką jogi, y, nie robię tego, ale są takie pozycje, które są absolutnie bezpieczne. Wystarczy poduszeczka. Ja mam trochę za dużą poduszkę, ale pokażę Wam. Pod odcinek lędźwiowy podkładacie taką poduszkę. Ona powinna być połowę tej, co ja mam. Jak ktoś wygodnie może sobie złożyć i dotknąć stopą do stopy, to super. Jak nie, to też nie szkodzi, można nogi rozprostować i wtedy spokojnie, bardzo wolno, najlepiej, rozkładacie sobie całe ciało na takiej poduszce. W jodze kładzie się w ogóle kilo, kilo czy nie wiem ile tam worka z piaskiem. Niektórzy widziałam, słuchajcie, kładą e, lampki solne. Chodzi o to, żeby coś ciężkiego było, żeby obsadzić tą całą tutaj, że tam są też spięcia, tam są też takie momenty, kiedy, e, kiedy pod wpływem stresu e, mamy takie skurcze wręcz. E, I wtedy oczywiście rozkładamy sobie ręce, leżymy przez jakiś czas. E, dla wygody są różne pozycje, można mieć też głowę prosto, chodzi właśnie o tą część naszego karku. Uwaga, bez gwałtownych ruchów przy wstawaniu. Najlepiej zamknąć nogi na jedną stronę, zrolować się na stronę i teraz pamiętajcie, żeby głowa poszła najpierw w dół, żeby nie blokować tego odcinka górnego kręgosłupa i bardzo wolno wstajecie sobie do pozycji. I ostatnią rzecz, którą Wam podam, jest bardzo przyjemna, to jest samomas-, ma, nie samomasaż, <laughs> samomasaż. I wygląda to tak, że kładziecie się przyjemnie na dywanie. Rączki na krzyż tutaj. Możecie unieść troszeczkę, nie trzeba, nie trzeba za wysoko, biodra w górę. I teraz idziecie ramię Ramię albo do góry, albo w dół, kreśląc ramionami taką ósemkę. I wypychacie odcinek um, górnej części, czyli tam, gdzie są łopatki, wypychacie je w dół i tam właśnie jest takie miejsce, które bardzo trudno samemu poruszyć. Ale na dywanie jest wygodnie, przyjemnie i ta część się porusza. Ja Wam jeszcze pokażę od tej strony, jeśli ta konstrukcja mi tutaj nie... Właśnie, przepraszam, nie. Mhm. W ten sposób do góry i zobaczcie, że idę w, robiąc takie ósemki ramionami. I oczywiście wypycham troszeczkę ten odcinek tam, gdzie są łopatki, po prostu w górę. I mam nadzieję naprawdę ogromną, że było mnie słychać. E, ostatnia rzecz. Wracając właśnie, jeśli zrobicie wszystkie te rozciągania i wracając do ostatniego, wróćcie, wróćcie do pozycji wyjściowej zawsze, od której zaczęliście, tam gdzie się rozciągaliście i zobaczcie, że macie o, o wiele większą łatwość tego rozciągania. Tak mi się wydaje. A ostatnia rzecz, przy warsztatach miałam, miałam zrobić te warsztaty i ja ich na razie nie zrobię. Gdzieś tam na pewno będzie taki czas, że, że my się spotkamy. W tej chwili ja wolę podać pewne takie podstawowe rzeczy, po prostu e, czy na YouTubie, czy na, na live'ie jeszcze się domówimy się. E, dlatego, że też w momencie, kiedy poszłam e, z tym pomysłem od razu, żeby zrobić warsztaty, ja też miałam sen i ja za tym śnieniem podążam. Oczywiście tak jak wszyscy, jest też pewna taka papka z podświadomości, która się dzieje, ale też podążam za tym śnieniem i e, wyszło mi, że znalazłam się w takiej sali, gdzie było mnóstwo ludzi, każdy był na innym poziomie, każdy chciał coś innego, ale też e, nie wszyscy chcieli też takich podstaw, takiej techniki, jak co wykonać. Po prostu e, muszą być pewne podstawy też, żeby też wiedzieć, o co pytać. E, I nie chciałabym, żeby to był jakiś taki właśnie chaos i za to na pewno pieniędzy brać nie będę, za chaosy. Więc e, jeśli ktoś czuje się bardzo zaawansowany, zna angielski, ja nadal mam te klasy we wtorki, e, Modern Jazz, no i tutaj szalejemy dalej, robimy, tańczymy, a jeśli jakaś grupa się zbierze, nieważne czy to teraz, czy to za kilka miesięcy, to oczywiście będziemy pracować, ale tematycznie i bardziej konkretnie na tych, na tych podstawach, które są najbardziej potrzebne i to będzie albo zamknięta grupa, albo no właśnie, a te wszystkie takie podstawy, słuchajcie, ja uważam, że one powinny być za darmo, uczone w szkole podstawowej i powinny być po prostu dostępne. Tak mi się wydaje, może się mylę. Na dzisiaj, króciutko to było, to chyba wszystko. Jeszcze będzie właśnie, już, już kupiłam domenę Joanna Pilatowicz, ponieważ wszystkie właśnie te social media w różnych językach nie podłapują E, więc jest normalnie Joanna Pilatowicz, żeby każdy mógł mnie swobodnie znaleźć. I zrezygnuję z tej drugiej strony internetowej i zrobię tam wszystkie też informacje. Bardzo wielu youtuberów też mam fajny, już coraz większy kontakt i cieszę się bardzo. Pisze mi, że, że kanały uciekają, że są blokowane, że, że nie mogą dotrzeć z video do wszystkich. I tak sobie pomyślałam, ponieważ studiuję, cały czas patrzę i na tego BitChuta i na Rumble i to wszystkie są platformy, które wydają się podobne. Patrzę też, kto je zakładał. Patrzę, um, ja, jaką to będzie miało przyszłość. Niestety to wszystko są korporacje i te firmy, one gdzieś należą. Nie wiem, jak będzie jutro, ale być może że taką dobrą podstawą jest mieć tą stronę internetową, na której w razie co, gdy ktoś szuka kolejnej platformy, bo jedna została właśnie zablokowana, jest dobrze mieć tą stronę internetową. Wydaje mi się, że to już chyba wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Życzę Wam przyjemnego samomasażu, przyjemnego rozciągania, cokolwiek robicie, filozofii przyjemności i do następnego razu. Pozdrawiam bardzo ciepło, serdecznie i słonecznie.